Cześć, nazywam się Karolina Jamka i serdecznie witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale GOinternational, w którym skracamy drogę e-commerce'ą do ekspansji zagranicznej. W dzisiejszym odcinku powiemy nieco więcej o rynkach bałtyckich. Moimi gośćmi są Bartosz Pasek z IdoSell,
Cześć, dzień dobry.
Paweł Bilczyński z Expandeco i Adam Zając z Packeta Poland.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry również.
Panowie, miło mi Was gościć. Cieszę się, że mamy okazję dzisiaj porozmawiać. I taka pierwsza kwestia, którą chciałabym poruszyć. Jeśli mówimy o rynkach bałtyckich, to jakie rynki mamy na myśli?
Mamy tutaj na myśli przede wszystkim trzy kraje. Są to kraje położone na północny wschód od Polski, czyli Litwa, Łotwa i Estonia. Mhm. I tutaj, tutaj od razu taka pierwsza mała ciekawostka. Na tych, w tych krajach mieszka około sześciu milionów ludzi. I jest to praktycznie dokładnie tyle, co w dziesięciu największych polskich miastach, bazując na zeszłorocznych statystykach. I kolejna jeszcze taka ważna statystyka. Nawet osiemdziesiąt procent populacji z krajów bałtyckich ma dostęp do internetu, a na Łotwie dziewięćdziesiąt osiem procent gospodarstw domowych z dziećmi też ma dostęp do internetu, także poziom dostępności internetu na, na rynkach bałtyckich jest, jest naprawdę spory.
Mhm. Okej, to wiemy już dwie, dwie, znamy takie dwie cechy charakterystyczne tych rynków, a powiecie coś więcej, czym one się cechują?
Przede wszystkim bardzo wysoka penetracja rynku na każdym z tych, czy, czy w Litwie, czy w Łotwie, czy w Estonii mówimy o ponad osiemdziesięcioprocentowym udziale penetracji internetu przez, przez użytkowników. Kraje znane z fintechów, z nowych technologii, tutaj czy Estonia, czy Litwa mają bardzo wysoko rozwinięte narzędzia online. Dzięki temu, że mają wysoko rozwinięte fintechy, no to też te płatności C O D stanowią znikomy procent, co jest no, dość istotne w obsłudze płatności, szczególnie dla sklepów internetowych.
Tak, jakbyśmy mieli porozmawiać o wielkości rynku takiego e-commerce'owego, który nas tam czeka, no to to jest cztery i osiem miliarda euro, czyli to jest taki mniej więcej rynek porównywalny, porównywalny z dwoma rynkami słowackimi, o mniej więcej tak, te trzy kraje, albo nawet z wszystkimi krajami bałkańskimi i z Bułgarią łącznie, tak, czyli te wszystkie kraje na południe od Bułgarii, gdyby połączyć je razem, no to taki mielibyśmy odpowiednik właśnie w tych trzech krajach bałtyckich.
Mhm. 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 Okej. To są kraje rozwijające się, rozwinięte? Jak byście je określili?
Zdecydowanie rozwijające się od dłuższego czasu, to czy w sumie największy taki boom e-commerce'owy został zanotowany po okresie pandemii, gdzie, gdzie rzeczywiście te, te rynki poszły bardzo mocno do góry. Szacuje się, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ten wzrost ma wynieść około sześć przecinek sześć, może siedem procent. Więc te rynki zdecydowanie idą do góry i jest w nich potencjał po to, żeby, żeby po prostu nasze, nasze sklepy także, także tam mogły sprzedawać.
No, Estonia w takim European E-commerce Report, który jest publikowany corocznie, za dwa tysiące dwudziesty drugi zanotowała najwyższy wzrost e-commerce'u, znaczy najwyższy drugi wzrost e-commerce'u, tak? Bo pierwsza była Rumunia, ale Estonia była zaraz za nią i to było te trzydzieści cztery procent, także sporo i prognozy są takie, że ten wzrost dalej będzie trwał właśnie z tych sześciu do siedmiu procent, o których mówiłeś, no to myślę, że duża część może jeszcze przypadać na Estonię.
Myślę, że też te kraje są bardziej odporne na spowolnienie gospodarcze, które widać na, w całej zachodniej Europie, tak na dobrą sprawę. Kraje południowe trochę się przed tym bronią jeszcze, ale, ale już to spowolnienie gospodarcze też widać, a kraje bałtyckie są jeszcze na tym etapie rozwoju, że to czeka je pewnie dopiero za rok czy za dwa. Mhm. A więc, więc dla, dla pewnej grupy sklepów internetowych, szczególnie tych, które mają powiedzmy specjalistyczne branże, specjalistyczne produkty, no to to jest moment taki idealny, żeby tam jeszcze wejść, jeżeli boją się na przykład wejść na rynki południowe, gdzie, gdzie boją się właśnie tego spowolnienia, które aktualnie nadchodzi.
I szczególnie biorąc jeszcze pod uwagę to, o czym mówiliśmy, czyli wysoki poziom zinformatyzowania społeczeństwa, bo w ogóle Estonia jest uznawana za jeden z najbardziej zinformatyzowanych krajów na świecie. Mhm. Więc to też pokazuje, że e-commerce jest tam naprawdę w bardzo dobrej pozycji, jeśli chodzi o, o rozwój przyszłości.
No, udział E P K B jest dwa razy większy niż taka średnia europejska, tak? Także po prostu to jest nawet nieproporcjonalnie większy jest ten rynek w stosunku do ilości mieszkańców. Biorąc pod uwagę te trzy kraje, no to ten obrót, te cztery przecinek osiem miliarda euro, no to robi w siedemdziesięciu pięciu procentach właśnie Estonia.
Tak, to znaczy na, nawet sama popularność fintechów pokazuje, jak oni mają duże za, zaufanie do, do narzędzi online. Skoro płatności Pay by Link, czy e, właśnie przez Payserę, czy przez Montonio, czy dwóch lokalnych liderów, dostawców płatności online stanowi praktycznie dziewięćdziesiąt parę procent na rynku, no to widzimy, że mają zaufanie do kupowania w sklepach internetowych, na, natomiast też mają swoje lokalne ograniczenia przez wielkości krajów, przez wielkości gospodarek, że muszą zam- zamawiać produkty głównie z zachodu. E, więc to też jest dla nas duży plus, że możemy to wykorzystać, że przede wszystkim zdecydowanie e-commerce jest bliższy Polakom. Mam, mam na myśli na tych rynkach, że mają podobne zaawansowanie, czasami może nawet w niektórych aspektach wyższe. E, więc nam też łatwiej się będzie dostosować na tych warunkach. E, może nawet nie dostosować, a co właśnie wyznaczyć nasze trendy na, na tych rynkach.
Paweł, ty wspomniałeś o tym, że Estonia może być takim ciekawym krajem. Gdybyście planowali ekspansję zagraniczną i mieli zaplanować ją krok po kroku, to wszystkie rynki naraz, czy któryś rynek na, w pierwszej kolejności? Jak, jak byście ten proces przeprowadzili?
No trzeba pamiętać, że my te kraje wkładamy do jednego worka z racji takiej historycznej, powiedzmy, ale kulturowo one się różnią i to, i to znacznie. Estonia zdecydowanie bardziej ciąży w stronę Skandynawii niż Litwa czy Łotwa. Także trzeba pamiętać, że ten, każdy z tych rynków jest osobny, każdy posługuje się osobnym językiem, no i też dla każdego się trzeba będzie osobno przygotować.
Mhm.
I gdybym ja miał wybierać, albo nasi klienci często tak robią, no to często stawiają te pierwsze kroki na Litwie, właśnie biorąc pod uwagę to, że polski e-commerce już jest tam rozpoznawalny, w sensie takim, że polskie marki są tam znane, ta granica kulturowa może być ją najłatwiej pokonać właśnie na, na rynku litewskim.
Mhm.
Znaczy tutaj jedynie też chciałem wtrącić taką jedną rzecz, to też w dużej mierze zależy od dojrzałości sklepu internetowego, który chce wyjść w ogóle na, na te rynki, bo jeżeli myśli w ogóle, że jeżeli to ma być pierwszy rynek, Litwa czy, czy, czy kraje bałtyckie jako całość mają być pierwszym rynkiem, na który ekspanduje, no to przede wszystkim powinien przeanalizować swój własny sklep internetowy, na jakim on jest etapie, jaką ma średnią wartość koszyka, liczbę zwrotów, liczbę zamówień, liczbę porzuconych koszyków, stworzyć listę miar, które będą dla niego benchmarkiem w momencie, kiedy będzie wchodził na, na nowe rynki.
Mhm.
Tak jak Paweł wspomniał, to są trzy rynki, trzy różne kultury, więc też trzy różne budżety, jeżeli chodzi o tłumaczenia, wyszukiwanie lokalnych partnerów, obsługę klienta, logistykę, bo to też nie jest tak, że wszystkie kraje są, wszystkie przesyłki do każdego kraju są dostarczane w tym samym czasie. Jeżeli mówimy o Litwie, która jest zdecydowanie łatwiejsza, no to mamy przesyłki dostarczane na następny dzień roboczy czy, czy, na dwa, czy na dwa dni, tak?
Mhm.
Jeżeli przesyłka jest wysłana z Polski w poniedziałek, to teoretycznie w środę powinna być już w automacie paczkowym w Pudo czy, czy dostarczona pod wskazany adres.
Mhm.
Natomiast przede wszystkim warto zacząć od przygotowania i zobaczenia, na ile mam pieniędzy, żeby ocenić, kiedy się wycofać, jeżeli coś pójdzie nie tak, kiedy zobaczyć, że, że tych pieniędzy należy dorzucić do rozwoju i w jaki sposób sobie wyznaczyć wejście na kolejny rynek. Tutaj prawdopodobnie będzie to Estonia, a na samym końcu pewnie Łotwa.
Mhm. Okej. Powiedzcie proszę, jak ma się e-commerce na tych rynkach? Czy są tam jakieś określone uwarunkowania gospodarcze, które musimy brać pod uwagę?
No tak jak mówiliśmy na początku, to wygląda w ten sposób, że faktycznie ta Estonia prowadzi, jeśli chodzi o, o wartości. Także to na pewno będzie taki najciekawszy rynek docelowy dla nas. Następna w kolejności jest Litwa i potem Łotwa, jeśli chodzi o udziały właśnie w tym, w tym, w tym torcie takim e-commerce'owym z wszystkich trzech krajów.
Mhm.
No i na pewno Też tak jest, że ten spodziewany wzrost, który był tam szacowany na, na prawie dwadzieścia procent, no to pewnie będzie jednak docelowo niższy niż można się go spodziewać z uwagi na sytuację, jaką mamy wokół nas, więc z tym wzrostem to może troszkę spokojniej, <laughs> ale to, co będzie, to, co będzie istotne, no to to, żeby właśnie wypracować sobie tam gdzieś, znaleźć na którymś z tych rynków swoją niszę, no i ją tam odpowiednio eksploatować, tak?
Mhm. Okej, dziękuję Wam bardzo. Chętnie teraz posłuchałabym czegoś o zwyczajach zakupowych Bałtów.
I tutaj muszę od razu wtrącić, że rzeczywiście tak powszechnie mówi się na mieszkańców krajów bałtyckich Bałtowie, ale z etnograficznego punktu widzenia, tutaj się specjalnie przygotowałem, Estończycy są ludem ugrofińskim, więc, więc kulturowo jest im bliżej do, do Skandynawii niż do indoeuropejskich Litwinów czy, czy Łotyszy. No ale wracając do, do zwyczajów zakupowych, to co właścicieli e-commerce'ów może bardzo cieszyć, to, że na tych rynkach de facto właśnie chodzi o e-commerce. Jest bardzo dużo sklepów internetowych i konsumenci wolą wybierać sklepy internetowe niż marketplace'y. Z tego co kojarzę, tam najsilniejszą pozycję ma chyba Pigu.
Pigu.
Tak. A, a poza tym rzeczywiście konsumenci wybierają sklepy internetowe. Nie ma takiego jednego jakiegoś super lidera na rynku, więc to też jest dobry moment na to, żeby, żeby spróbować wymościć sobie taką pozycję tego, tego lidera. Szczególnie, że na ten moment bardzo ważna dla konsumentów tam jest jeszcze cena. To znaczy, nawet jeśli są jakieś produkty markowe, których często mimo wszystko może, może nie być na tym rynku, to i tak konsumenci szukają tych najniższych cen i robią to często nawet kosztem lojalizacji w, w danym sklepie internetowym, więc to jest takie, takie trochę tricky, żeby jednak znaleźć sposób na to, żeby, żeby tych klientów zlojalizować i żeby oni jednak wracali do tego sklepu, mimo tego, że cena u nas nie zawsze będzie, będzie najniższa.
To może jedno zdanie jeszcze na temat tego Pigu, bo to może nasi widzowie będą chcieli odszukać, a to jest ta litewska, to jest to litewskie wcielenie tego, tego marketplace'u i to jest taka grupa, grupa P H H, która działa w tych trzech krajach, o których mówimy, jeszcze w Finlandii, także w każdym z nich działa pod inną nazwą i ma tam marketplace'y, ale to też może być dobre miejsce, żeby trafić z takim pierwszym spojrzeniem, zrobić sobie takie pierwsze, pierwsze badania na temat tego, jaki jest poziom cen na danym rynku, jakie rzeczy się sprzedają, bo oni też publikują bardzo ciekawe informacje na temat tego, jak u nich wyglądają obroty i co tak naprawdę kupują internauci w tych wszystkich trzech czy czterech krajach właśnie na tej platformie, także można do tego Pigu też trafić po
Mhm.
Tak, ale wymienienia nazwy nikt z nas się nie podejmie.
cenne informacje. Mhm.
Na Łotwie i Estonii, tak, tak.
Nie, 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 to jest...
Zostajemy przy Pigu.
Tak,
Okej, wrzucimy w takim razie w komentarzach nazwy. Mhm. Jak jesteśmy przy zwyczajach zakupowych, powiedzcie proszę coś o metodach płatności i dostawy. Jakie są najbardziej popularne metody? I
Jeżeli chodzi o metody płatności, to tak jak wspomniałem, najpopularniejsze, najpopularniejsze są pay by linki, mhm. z racji tego, że też mają bardzo mocnych lokalnych dostawców typu właśnie Paysera czy Montonio. To można powiedzieć, że są tacy odpowiednicy Payu czy szybkich płatności w Polsce generalnie. Chociaż też zaczynają patrzeć na to, co się na rynkach dzieje. Mam na myśli tutaj Paysera i Montonio i zacząć dostosowywać rozwiązania dla sklepów internetowych też w logistyce, dzięki czemu za, za pomocą jednej bramki będzie realizowana nie tylko płatność, ale na przykład generowana etykieta u kuriera, który zostanie na lokalnym rynku zintegrowany najpopularniejszymi formami dostawy, które są aktualnie, no to zdecydowanie nadal jest dostawa pod wskazany adres, chociaż z, każde, z każdym rokiem traci na, na rzecz automatów, pacz, automatów paczkowych i, i punktów PUDO. Automaty paczkowe zdecydowanie rosną szybciej. Jest dwóch silnych graczy, Omniva i Venipak, którzy działają w zasadzie na każdym rynku. Jeżeli mówimy tutaj o Litwie, Łotwie i Estonii. Dlatego dla takich operatorów jak Packeta łatwe jest to, żeby skolekcjonować te przesyłki w Polsce, dostarczyć do jednego konkretnego punktu, czy to w Litwie, czy to w Estonii i przekazać lokalnym dostawcom tak, żeby oni w ciągu tego jednego dnia mogli to dostarczyć. To jest też właśnie kolejny plus tych rynków, że one są bardzo zagęszczone. Większość mieszkańców mieszka w dużych miastach, więc też łatwiej jest o obsługę później zwrotów czy, czy, czy wszystkich rzeczy, dlatego że właśnie możemy skupić się na kilku wybranych punktach. To też przekłada się na marketing.
Jak jesteśmy przy marketingu, <laughs> dzięki Adam, że wspomniałeś bardzo naturalnie. Ja chciałam, e, chciałam trochę podsumować. Wiemy, jakie to są kraje, e, wiemy, jaką mają charakterystykę, jakie są tam najpopularniejsze metody płatności, dostawy, o czym pamiętać, jeśli chodzi o zwyczaje zakupowe. No i kolejny krok, ważna rzecz, to właśnie strategie marketingowe. Wspominaliście o tym, że jest bardzo wysoka penetracja internetu na tych rynkach. Podobnie jest na tych rynkach, jeżeli chodzi o social media. To znaczy średnio około osiemdziesiąt procent populacji we, na wszystkich, we wszystkich tych krajach to aktywni użytkownicy mediów społecznościowych. Mhm. Dzieje się tak między innymi dlatego, że są to kraje, w których nie mamy dostępnych kampanii produktowych, tych, które znamy z Google, chociażby z rynku polskiego, czyli kampanii P L A czy kampanii P MAX, czyli nie mamy możliwości wykorzystania najlepszej sprzedażowo kampanii tak naprawdę, więc bardzo duża część handlu przenosi się właśnie do mediów społecznościowych i stąd, stąd też to bardzo wysokie nasycenie.
W krajach bałtyckich, podobnie jak w Polsce, widać bardzo dużą dominację Facebooka, ale ten rynek mediów społecznościowych jest tam bardziej rozdrobniony niż u nas, w takim sensie, że Facebook to około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent aktywnych użytkowników. Oprócz tego Instagram to też około czterdzieści procent. Co ciekawe, TikTok dociera do czterdziestu do pięćdziesięciu procent populacji w krajach bałtyckich i bardzo sprawnie rozwija się tam Pinterest. Więc to, o czym należy pamiętać pod kątem marketingu internetowego, to na pewno mm, nie przenoszenie polskiej strategii marketingowej na inwestowanie głównie w Meta, jeśli chodzi o social media, tylko o zdecydo-, zdecydowanie większa dywersyfikacja tych kanałów pomiędzy social mediami.
Mhm.
No i standardowo, jak w ekspansji, często o tym mówimy, wielokanałowość, która będzie nam tutaj rozszerzała po prostu tę strategię też na, na inne media społecznościowe. Nie wolno zapominać o komunikacji organicznej w mediach społecznościowych, czyli stawiamy nie tylko na kampanie sprzedażowe, ale także na komunikowanie się z tymi odbiorcami, żeby budować social proof. I jak już jesteśmy przy social proofie, to bardzo chętnie zapytałabym Was o to, jak budować social proof poza mediami społecznościowymi na tych rynkach i jak dbać o obsługę klienta.
Jeśli chodzi o obsługę klienta, no to, to na pewno nie należy się dać zwieść tym liczbom, które mówią, czy tym danym, które mówią o tym, że mieszkańcy krajów bałtyckich, a na przykład Litwini zwłaszcza, bardzo dobrze się posługują językiem angielskim, no bo to, że znają angielski, to nie znaczy, że będą chętnie też w języku angielskim prowadzić rozmowę z obsługą klienta.
Mhm. Tak.
No, oczekują tego, że będzie lokalny numer telefonu, no i osoba po drugiej stronie, która po litewsku i to bez żadnego dodatkowego akcentu, w tym sensie, że, że, że takim czystym litewskim po prostu odpowie na ich potrzeby i że ta komunikacja nie będzie wymagała gdzieś tam przestawiania się w głowie na inny język.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także otwartość na zakupy w sklepach zagranicznych jest, natomiast jeśli chodzi o komunikację, no to wymagania są takie właśnie, żeby komunikować się lokalnie.
Mhm.
No i to może być pewnego typu bariera, czy pewnego rodzaju bariera dla firm, które wchodzą na te rynki, no bo wiadomo, że żeby zapewnić sobie obsługę klienta na każdym z tych rynków i jeszcze mieć do tego dwie osoby, które będą pracowały na zmianę, tak żeby była możliwość zwolnienia, wysłania kogoś na, ze swoich pracowników na urlop, no to przy tych ilościach zamówień, których się można spodziewać, zwłaszcza na początku, na takich niewielkich rynkach, no to po prostu może się okazać, że to się nie będzie spinało cenowo.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i wtedy takim rozwiązaniem jest po prostu skorzystanie z outsourcingu i zbudowanie tego zespołu poza własną firmą, no bo my świadcząc takie usługi dla większej ilości klientów, na przykład my czy inne firmy, no jesteśmy w stanie po prostu te koszty rozbić pomiędzy większą grupę klientów i zapewnić tą ciągłość tej obsługi wtedy we właściwy sposób.
Mhm. Mhm.
No i trzeba się też z tym liczyć właśnie w przypadku tłumaczeń czy, czy, czy zapewniania obsługi klienta, że jednak im mniejszy kraj, tym trudniej znaleźć pracownika i tym drożej trzeba y, kalkulować jego koszty na wyższym poziomie, no bo to nie będzie tak jak w przypadku znalezienia kogoś, kto mówi właśnie po niemiecku, francusku czy włosku.
Mhm. Mhm.
Czy nawet czesku lub słowacku.
Jeszcze pod kątem social proofu to nawiążę tylko do zwrotów, bo, bo z tego co wiem, no to bardzo ważnym elementem, chyba szczególnie dla Litwinów, ale, ale podejrzewam, że dla wszystkich mieszkańców krajów bałtyckich, no właśnie jest ta, ta lokalność.
Mhm.
Bodajże czterdzieści procent Estończyków deklaruje się, że robi zakupy tylko i wyłącznie w lokalnych e-commerce'ach, więc bardzo mocno zależy mieszkańcom tych krajów na tym, żeby sklep był nie tylko zlokalizowany, już nie tylko przetłumaczony, ale zlokalizowany, żeby adres zwrotów był też oczywiście z danego kraju. No i wydaje mi się, że też dobrze byłoby, gdyby jakaś siedziba firmy też, też była na, na rynku lokalnym, żeby też właśnie budować tę, tę wiarygodność na, na rynku.
Dobrze, powiedzcie jeszcze proszę, jak mieszkańcy krajów bałtyckich podchodzą do zakupów w zagranicznych e-commerce'ach?
Są na to bardzo otwarci. Przed chwilą powiedziałem, że czterdzieści procent Estończyków deklaruje się, że kupuje tylko w estońskich sklepach, no ale ta sama statystyka mówi, że sześćdziesiąt procent deklaruje, że robi też zakupy w zagranicznych e-commerce'ach, więc no tutaj możemy na to spojrzeć także, także w ten sposób.
Mhm. Mhm.
Najważniejsze po prostu jest, żeby ta ekspansja, która będzie przeprowadzona, żeby te sklepy wyglądały jak najbardziej lokalnie, jak najbardziej naturalnie. I, i wtedy w łatwy sposób możemy zdobyć zaufanie praktycznie każdego konsumenta na, na danym rynku.
To ja mogę tylko zwrócić uwagę, że takie liczby właśnie powyżej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent to są bardzo wysokie, no bo w Polsce szesnaście procent e-konsumentów robi zakupy w zagranicznych sklepach internetowych.
Mhm.
W Czechach około trzydzieści sześć, ale tam Słowacja już brana jako zagranica.
Tak. Bliska zagranica. Bliska zagranica. A Litwini no to czterdzieści parę procent, tak? Estończycy nawet sześćdziesiąt, także no to znaczy, że po prostu mają już rozeznanie, też korzystają z Allegro, które jest po sąsiedzku, tak?
Mhm.
Mimo tego, że nie jest zlokalizowane na ich lokalnym rynku.
Mhm.
Także faktycznie, tak jak mówisz, Karolina, będą po prostu widzieli już, jak wygląda nasza, nasza oferta, nasz rynek i trzeba raz, że z tej możliwości skorzystać, a dwa, że pamiętać o tym, żeby dostosować też ceny, no bo ci sprytni konsumenci będą wtedy też szukali dojścia do tych, do tych produktów bezpośrednio na naszym rynku.
Mhm. Mhm.
No i z polskimi produktami też Litwini mają na co dzień do czynienia, no bo zakupy w polskich sklepach internetowych robią często i to ta pierwsza statystyka dotyczyła generalnie sklepów internetowych spoza, spoza własnego kraju, ale taka liczba, która mówi o tym, że Litwini robią zakupy właśnie w Polsce, no to jest osiemnaście procent, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli osiemnaście procent Litwinów ostatni swój zakup zagraniczny dokonało właśnie na rynku polskim.
Mhm. Mhm.
To jest naprawdę bardzo dużo.
Mhm. A czy znacie jakieś wydarzenia, na które warto się wybrać, żeby pogłębić wiedzę na temat rynków bałtyckich?
Tak, to ja mogę polecić Ecom Expo, takie wydarzenie, które odbywa się raz do roku w Wilnie, no i zbiera całą scenę e-commerce'ową nie tylko z Litwy, ale wszystkich innych krajów bałtyckich.
Mhm. Mhm. Super, bardzo Wam dziękuję.
Dodam od siebie, że musimy przy ekspansji na rynki bałtyckie pamiętać o tym, że chociażby wielu Litwinów kupuje w polskich sklepach, tak jak Paweł powiedziałeś wcześniej, więc bardzo ważne będzie to, że mogą znać nasz pricing. Jeżeli znają polski pricing, to przy ekspansji na rynek litewski musimy pamiętać o tym, że mogą być świadomi naszych cen. Jeśli chodzi o Estonię, dużą konkurencją tam dla polskich sklepów będą sklepy skandynawskie. I wszystkie prognozy właściwie wskazują na to, że rynki bałtyckie będą wzrastać, będą się rozwijać, więc mogą stać się łakomym kąskiem dla wszystkich sklepów planujących ekspansję, w przeciwieństwie do krajów, na których widzimy już po prostu takie tendencje do, do regresu, jak chociażby Czechy czy Niemcy. Najważniejsze w ekspansji na rynki bałtyckie będzie w takim razie oferowanie szerszego asortymentu niż lokalne sklepy, zdobycie zaufania klientów, dostosowanie strategii marketingowej do warunków, jakie panują na tym rynku i krajowy adres zwrotny. Zgadzacie się ze mną?
W stu procentach.
Super. Panowie, dziękuję serdecznie za dzisiejszy odcinek, dziękuję za przekazaną wiedzę. Wszystkich Was zachęcam do subskrybowania, do zostawienia reakcji pod filmami i zapraszam na nasze kolejne nagrania.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.